Cześć, to my, nowożeńcy.
Cześć, kłaniamy się nisko i bardzo dziękujemy za wszystkie ciepłe słowa od Was na Instagramie.
Słuchajcie, tych wiadomości było tak wiele. Nie, oczywiście nie mogliśmy odpisać na wszystkie. Ja tam starałam się w prywatnych wiadomościach Wam chociaż serduszka powysyłać. Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za Waszą obecność, za Wasze wsparcie, za wszystkie życzenia. Słuchajcie, jesteście z nami od długiego czasu i czujemy tę Waszą obecność. Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni.
Bardzo za to dziękujemy i jesteśmy wzruszeni do tej pory.
My już wróciliśmy do naszych codziennych obowiązków, ale nie na długo.
Nie na długo, bo już jutro wylatujemy do Nowego Jorku. To jeszcze nie jest nasza podróż poślubna, na nią przyjdzie czas. To będzie długi weekend w Nowym Jorku związany, tak jest, z maratonem nowojorskim.
A ja lecę jako support team. Nie, nie, biegać nie będę.
Natomiast liczę na Wasze wsparcie, trzymajcie kciuki.
I oczywiście bądźcie z nami, bo będziemy Wam pokazywali naszą podróż do Nowego Jorku na naszych Instagramach.
Do zobaczenia zatem w Nowym Jorku.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.